Siema, witamy Was w kolejnym Grogniocie. Dzisiaj zajmiemy się...
TESCOLANDIA, Archipelag Magii.
Standardowo powinnam przeczytać opis do tej gry, ale oczywiście opisu jako takiego nie ma w internecie. Natomiast mamy takie istotne informacje jak to, że deweloperem jest studio In Images, wydawcą Micromedia, a gra powstała w dwa tysiące piątym roku.
No to co, lecimy od kolejnego Grogniota? Gdzie to jest? TESCOLANDIA, jest. TESCOLANDIA, Archipelag Magii.
Mhm. Okej.
A nie, to jest instalacja. Nie.
<laughs> Dzięki. Jako gag.
<laughs> Znasz już to standardowe piękne logo?
Tak, i to muzyczka.
Historia, którą chciałem wam opowiedzieć, wydarzyła się w pięknej krainie Tescolandii. Zły i podstępny pirat Leon ukradł wszystkie zabawki przeznaczone na prezenty w Dniu Dziecka. Uciekając ze swoim łupem, trafił na archipelag magii, siedzibę władcy zabawek.
No co, intro?
Władca zabawek, wzburzony postępowaniem pirata, postanowił go ukarać i wywołał magiczną burzę. Pioruny uderzyły w balon, rozrzucając wszystkie prezenty. Pomimo ukarania złoczyńcy, władca zabawek nie był zadowolony.
Ja.
Zbliżał się przecież Dzień Dziecka, a piękne zabawki zamiast w sklepie leżały zagubione na wyspach archipelagu magii. Użył więc swojej magii i ożywił sympatyczną zabawkę Skrzata. Wiedział, że przy twojej pomocy, drogi graczu, Skrzat będzie w stanie odnaleźć zabawki i dostarczyć je na czas dzieciom.
Czy ci to nie śmieszy?
Zapraszam do gry. Powodzenia!
To znaczy, że nie muszę już czytać opisu.
Nie no, spokojnie. Mamy tak, start, opcje, instrukcja, wyniki, wyjście. Dobra, wyniki, <laughs> wyjście.
Wyjście.
To masz, wita pięknie pasaż, tu mamy...
<laughs> Robaczka. A nie, to jest grzechotnik.
Nie.
Przepraszam.
Tak, ma widzisz ten grzechu grzechu z tyłu.
Tak, tylko czemu on liże kaktusa?
Bo yy, lubi ostro.
Tu jest chyba robaczek.
Tu jest robaczek, tu jest ten zielony, tu jest ten pomarańczowy, też zielony i ten człowiek.
Świetnie to wyjaśniłeś.
Dobra, mamy start, profil, dodaj nowy. Jak go nazwiemy? Yy, może inaczej. X, Y, Z. No to musimy zobaczyć, czy ta gra działa, więc działa. Yy, Ok.
Okej.
I mamy graj.
Witam wszystkich śmiałków, którzy chcą pomóc Skrzatowi w jego misji. Przed wami pierwsza wyspa archipelagu magii, Wyspa Piasków. To niebezpieczne miejsce, więc uważajcie na dzikie zwierzęta i pułapki. Jestem pewien, że dacie sobie radę z wszystkimi trudnościami. Rozpoczynamy grę.
Zaskakuje mnie to, że to jest cały polski dubbing. <clears throat> Ja dziwię się, że ta gra nie będzie najgorsza.
Co to? Mario?
Chyba strzałkami się skacze i kontrolem się mo- albo altem używa mocy, no dawaj.
No tak, dzięki, jak zawsze.
No oczywiście musisz zaczynać.
No tak, tylko że nie wytłumaczyłeś mi sterowania. Ostatnio...
Strzałkami do góry skaczesz. Okej. I chyba kontrolem masz jakąś broń, jak aktywujesz. W, go, w górnym lewym rogu ci pokazuje. Nie, nie, nie.
A shift?
Masz zero, widzisz?
No dobra, ale oprócz skakania coś jeszcze?
No to jest platformówka. Uważaj na węże. Tak.
Hmm.
No co?
No chcę go tyknąć od, od spodu.
No już drugi raz go zahaczyłaś.
A. Nie da rady.
Jesteś taka kiepska w platformerze, a chcesz zagrać w Cupheada.
O!
Czym?
Spacją.
A. I tu masz u góry, widzisz kulki. Trzy kulki jeszcze masz. Zero.
I co teraz?
Uciekaj. On jest tylko zamrożony.
Okej. <laughs> Okay. Zapomniałam.
Nie, nie wejdziesz. Musisz dookoła.
No dobra, raczej tu. Eee.
Ej, to nie jest takie ciężkie, no bez przesady.
Jest ciężkie.
<laughs>
Bo, bo totalnie jakby nie kumam.
Masz cztery kla- masz cztery klawisze.
No i idę i, i skaczę. O, teraz jakimś cudem.
No, i skaczesz.
Trzeba przytrzymać. Zaraz umrę, więc...
Dlaczego umrzesz?
Bo jestem słaba.
Ej, coś obawiam się, że ta gra będzie najlepsza z tych wszystkich. <laughs> Dlaczego spadłaś?
Obawiasz się?
Tak.
No, no.
Strzałką do góry skaczesz.
No przecież skaczę!
Widzisz? Tak nie rób. Czyli tak, zamroziłaś go po to, żeby zaczekać i żeby się rozmroził.
Nie, po to, żeby sobie spaść.
Najbardziej martwi brak tego T.
Jezu!
Nie ciekawi mnie, jakie będą konsekwencje tego.
Jeszcze. O, dobra.
Brawo.
By ukończyć poziom, skompletuj napis TESCOLANDIA.
No dobra.
Yy, czyli nie ukończyłaś. Musisz się cofać.
Czy mam wrócić się?
Tak, musisz teraz całą planszę przejść do samego końca, do samego początku, z samego końca, ponieważ nie zebrałaś T.
Zebrałeś cały napis TESCOLANDIA.
I co, teraz muszę się wrócić?
Spacja, spacja, by kontynuować, tak. <laughs> Musisz się teraz wrócić yy, na sam koniec.
Mogłaś, ale z tego niższego poziomu też byś się dostała.
Gratulacje! Poziom ukończony.
Brawo. Teraz pokażę ci się, jak się nie gra. Ale tak to nie, ta tarcza jest beznadziejna, nie będę jej używać.
Używam po prostu.
Tak, tak. <laughs> Cały czas. Nie, to mi przypomina jakieś jedzenie, takie ze śliwkami. O, takie ciasto ze śliwkami, widzisz?
Szarlotkę?
Tak. Tak dużo kolców.
<laughs> Prawie! Prawie! <laughs>
<clears throat> Przypominam ci, że prawie całe jedno duże życie straciłaś na samym początku gry, wchodząc cztery razy w te same ten i nic sobie nie...
O.
Iza!
Gdzie moja tarcza?
Tu. Czy no?
W zasadzie nie wiem, po co zbiera się te gwiazdki.
Eee, żeby mieć lepszy wynik.
To niczego nie zmienia.
Jak to nie? Wyobraź sobie, że jesteś dzieckiem w wieku szkolnym. Mówisz ty, ile masz punktów w Tescolandii? osiemdziesiąt. A ja e, dziewiętnaście tysięcy. I wtedy kto byłby lepszy?
Ten, kto nie grał w Tescolandię.
To jest nic, ale wiem, co to jest ten dźwięk. Ten, uwaga. U- uwierz mi, że ci to puszczę i <laughs> od razu zgadniesz, co to jest.
E, coś
No z czym ci to kojarzy?
z pisklakiem.
Nie.
Niemiecka piosenka, a tu mi daje zagwozdkę. Co?
Znaczy, to jest tak głupie, że, może, że możesz tego nie znać.
Ale to jest głupia piosenka, tak?
Eee, nie, to jest piosenka dla dzieci.
Mhm. To tym bardziej. Niemie- nie słucham niemieckich piosenek dla dzieci.
Dziwna jesteś. To co robisz w wolnym czasie?
No. Ty marnujesz mój czas, przynosząc mi takie gry.
Dlaczego? Ej, to jest bardzo dobra gra. Wiesz, ile dzieci się na tym wychowało?
Pokaż mi te dzieci.
Jak spadniesz na kolce?
<laughs>
I teraz musimy tę grę przechodzić od nowa.
Czekam, kiedy się zabijesz.
Dlaczego tak uważasz? Może że są takie cienki w gry komputerowe?
A ty uważasz, że ja jestem cienka w gry? Nie odpowiadaj. Przemyśl to.
Ty frajerze, ty. Oddawaj klawiaturę. No nie, on kąsił mnie.
O! Jeszcze krócej! Fuck!
Zebrałeś cały napis
Fuck.
Um.
TESCOLANDIA.
Aaa, szybko, tarcza!
Jest.
Uciekaj.
Koniec gry?
Gratulacje, poziom ukończony. I tak oto kończą się przygody Skrzata na wyspach archipelagu Magii.
Koniec gry.
Dzięki władcy zabawek zły pirat Leon został ukarany, a dzielny Skrzat odzyskał zagubione zabawki przeznaczone na prezenty dla dzieci. I to dzięki twojej pomocy jego misja zakończyła się sukcesem. Moje gratulacje! Dokończ tajne hasło, które zobaczysz na ekranie, zanotuj je i wyślij na podany adres. Masz szansę wygrać wspaniałe nagrody.
Wysyłasz? Może wygrasz coś.
Pewnie.
Gratulacje.
Tajne hasło.
TESCOLANDIA kraina, a dokończ tajne hasło.
Aha. By się zdziwili. Jakbyśmy im teraz wysłali.
Najbardziej dowcipne dokończenia hasła nagrodzimy. Szałowe zegarki. Jezus, jakie to były zegarki? Ja muszę to znaleźć. Czekają nagrody i spacja.
Nie znajdziesz.
Ech, jak oceniasz tą wspaniałą grę?
Pod względem wykonania to chyba najlepiej tej trójki.
Najlepsza gra z trylogii Tesco.
Tak.
Yy, nie jest zła.
W sensie tak, że nie, nie ma się do czego przyczepić, za bardzo też nie było się z czego zaśmiać.
Nie ma błędów. Zwykła prosta platformówka, tylko że bardziej skierowana dla dzieci, nie?
Tak. Także tu jakiegoś szału nie było.
Ale...
Ale moją ulubioną grą pozostaje ta druga. O piłce.
Yy, Puchar Tesco.
O, tak.
Dlaczego? Puchar Tesco?
<coughs> To było najbardziej bekowe.
W sumie tak.
<clears throat> No i najbardziej się trzeba było wykazać w ogóle czymkolwiek.
Tutaj nie. Dużo ruchów było. Nie, no tutaj po prostu...
Bo w tej pierwszej, no to wiadomo, że jak już źle zacząłeś, to już...
To tak. Nie, tutaj po prostu zwykła platformówka dla dzieci, tyle. Nic więcej. Takie okej.
No tak.
Myślałem, że będzie krab, a tu jednak nie był grogniot.
No nie, nie. Nie był taki zły. Chociaż może jakbyśmy sobie teraz puścili jakąś dobrą platformówkę dla dzieci, to by się okazało, że to faktycznie jest tragedia.
No i dzisiaj to wszystko. Dzięki, trzymajcie się do, do następnego i...
Cześć.
O, wymęczyła mnie ta gra, powiem ci. No, wyjść.
No, jeszcze nie chcesz z niej wyjść.
Czas płynie szybko i zima coraz bliżej. Święty Mikołaj, gwiazdka, prezenty. Cóż za wspaniały czas, prawda? Jak myślicie, czy Pirat Leon przepuści taką wyśmienitą okazję? W listopadzie pytajcie o drugą część gry TESCOLANDIA. Nowe niesamowite przygody, wspaniałe światy będą na was czekały w pasażu Tesco.
Sprawdzimy.
Drugą część chcę. <laughs>
Mhm.